つかめサクセス元気の G は始まりの G ジオレコンキスタ G のレコンキスタ。
V G M M G P zero trzy Gaeon. Jest to model z linii towarzyszącej anime Gundam Reconguista in G, wydany w roku dwa tysiące piętnastym jako dziewiąty model z kolei. Tak prezentuje się na okładce instrukcji, pomalowany, pokolorowany przez malarza na tym arcie. A tak wygląda zbudowany i spanelowany przez profesjonalistę, a w ten sposób, o, ale z głową oczywiście przeze mnie. Yy, jak widać, Gaeon z pozoru wygląda jak taki trochę typowy mes klasy Gundam, tylko z, taką, z takim dużym tylnym plecakiem. Dlaczego on znajduje się na podstawce? No to możecie się domyśleć z powodu ilości tego plastiku, który ma właśnie na swoich plecach. Niestety Gaeon bardzo, bardzo, bardzo trudno trzyma pion z, z powodu tego całego stafu na sobie. I co gorsza, do zestawu, tak jest, nie jest dodana podstawka. Nie rozumiem dlaczego. Gaeon jest wręcz typo, jest obowią-, do tego zestawu je wręcz powinna być obowiązkowo dołączana podstawka, albo przynajmniej jakaś informacja na instrukcji, że podstawka nie jest zawarta w zestawie, należy ją dokupić osobno, bo bez niej kupowanie Gaeona po prostu nie ma sensu. Tak jest. Albo sobie, nie wiem, trzeba ją zrobić samemu, albo y, ukraść z innego zestawu, ponieważ tutaj ta podstawka jest wręcz, żeby on w ogóle pokazać go pionowo, już musiałem zastosować podstawkę. Jasne, można go ustawić z tym całym plecakiem z tyłu tak, że będzie stał pionowo. Raz mi się to udało, ale do tej przez jakieś pięć do dziesięciu minut walczyłem przed rozpoczęciem nagrywania, żeby go ustawić. Nie udało mi się, więc się poddałem. Konstrukcyjnie model to w zasadzie G-Reco, nie, przepraszam, G-Self. Składało się go w ide-, wręcz identycznie, te wszystkie elementy były takie same. Jedyne, co mi naprawdę sprawiło trudność, to te przy, przednie płyty pancerza. Jak widzicie, jak tradycyjnie je przy, przeciąłem, ale gdy wkładałem je, e, umieszczałem je w tym miejscu, niestety nie, chcia-, nie chciały się trzymać, bardzo długo, bardzo często mi wypadały i chyba z pół godziny siedziałem nad tym, aby to po prostu włożyć do środka. Jeśli chodzi o dodatkowe wyposażenie, no to mamy ostrza osiem sztuk do tego, I Beam Rifle'a z dedykowanym manipulatorem. Tak jest, to co mówiłem na po-, w poprzedniej recenzji modelu z G Reco. Ta seria jakoś jest bardzo uboga pod względem manipulatorów. Mam nadzieję, że to jest tylko i wyłącznie specy-, spe-, specyfika modeli z G Reco, a na kolejne na przykład te z Gundam High Grade Universal Century będą już ich miały więcej w zestawach, bo niestety no jest to trend, który naprawdę mi się nie podoba. Nie wiem, czy to jest z powodu oszczędności, czy czego, ale przez to no po prostu mod, tra-, model traci na pozowalności, tak? Na możliwości, jakie możemy tutaj go ustawić. Tutaj mi wypadło, ok. A. Może, muszę powiedzieć, że design Blastera, design Beam Rifle'a jest naprawdę bar-, bardzo fajny. Taki mocno futurystyczny, jak Gaeon powinien być. Bo według fabuły to jest właśnie taki e, mes, który został skonstruowany na podstawie technologii z czasów kalendarza uniwersalnego, tylko wielokrotnie tam podniesiony. No ale wracając do samego modelu, jaki jest jego największy gimmick? No gimmick jest oczywiście to, co on ma na plecach, ten cały staw. Nie wiem, czy mi się tutaj uda go pokazać z tym wszystkim, bo naprawdę... A, odwrócę go na razie, żeby wam pokazać, na czym to polega. To jest... To może się ruszać niezwykle. O. Możemy to... Dzięki temu, że to jest na takim bardzo fajnym, prostym, a bardzo skutecznym mechanizmie, możemy to naprawdę ustawiać w dowolny sposób. Także tutaj to, ta tarcza, o, żeby, żeby było widać, ta tarcza również tu się bardzo dobrze przesuwa. Może zrobię małą przerwę, albo pierw pokażę wam ten mechanizm. O. Sprawia to po prostu wrażenie takiej wielkiej ręki. Możemy także tutaj zasłonić Gaeona z, z tym, tą całością i zrobić z tego taką prowizoryczną, taką wie-, taki wielki płaszcz rodem z, yy, rodem z Master Gundama z G. Zatem no, pod tym wzglę-, pod tym względem naprawdę te tutaj łapy dają nam ogromne możliwości pozowania go, ustawiania w różnych, ustawiania je w różnym, w różnych bardzo ciekawych, interesu-, interesujących pozach. No niestety jedyne, co tak naprawdę mi w, te, w tej całości przeszkadza, to są niestety to, że te, że się tak wyrażę, palce yy, mogą się przesuwać tylko w, yy, w górę i w dół. Nie mogą się niestety przesuwać na boki, przez co model trochę traci na pozowalności. A szkoda, można było tu zastosować jakiś staw kulkowy i całość ruszałaby się znacznie, znacznie lepiej. E, dobra. A, i co jeszcze można powiedzieć? Kolorystyka pokazuje na to, że chyba Bandai w końcu nauczył się robić kolor e, Jaki to kolor? Purpurowy? <laughs> Kolor purpurowy, który właśnie w, chociażby w pierwszej wersji Rozen Zulu wyglądał po prostu jak taki brązowy, brązowy, buraczkowy. A w tym wypadku, no jak widzimy, nie ma problemu z kolorem purpurowym, chociaż według kolorów na instrukcji akurat to powinno być nieco ciemniejsze. Zatem tutaj zaraz go... A te ostrza wkładamy po prostu tutaj. O. Zaraz go tutaj uzbroję go i postaram się wam go pokazać w takiej bardziej pełnej krasie i porównamy go i ocenimy. Oto H G Gaeon w pełni właśnie tutaj z pokazanymi możliwościami tych, że się tak wyrażę, łap, które ma na swoich plecach. No i tutaj pokazuje się właśnie to, co mi najbardziej w tym modelu przeszkadza. Brak dodatkowego manipu-, brak dodatkowych manipulatorów. Przynajmniej zaciśnięte dłonie. Gdyby, by, gdyby do zestawu były zaciśnięte dłonie, nie miałbym do niego żadnych kompletnie pretensji. W tym miejscu dałbym zaciśniętą broń, nie musiałbym trzymać tutaj tej rozwartej. Szkoda, szkoda, wielka szkoda, że w tym aspekcie model dał trochę ciała. Ale szczerze powiedziawszy, ten plecak jego, tą, ta jego broń po prostu w zasadzie no, deklasuje wszystko. Naprawdę żałuję, że nie mam na półce tyle miejsca, żeby właśnie pokazać z, z tym ro-, z tą jego główną właśnie bronią. Co ciekawe, to nie są, to nie są strzały, to nie są strzały zamrożone, to są takie właśnie beam sabery, które na tych wysięgnikach są pokazane. Dodatkowo ma bardzo fajną twarz, zresztą design Gaeona naprawdę mi się podoba. Jest to jeden z fajniejszych, takich bardziej standardowych modeli, jakie ostatnio dane mi było składać. Również te kolory, mimo że taki, mimo że jest taki dosyć monotonny, to jednak całość się naprawdę bardzo dobrze sprawdza. Dodatkowo miał parę dobrych momentów w anime, no więc no, model prezentuje się naprawdę dobrze. Jedyną jego ogromną wadą tego zestawu, największą nawet przebijającą to, że brak tutaj manipulatora, jest brak podstawki. Ten model wymaga podstawki. Jest ona niezbędna. Jeżeli ktoś się czai na Gaeona, a nie ma podstawki, to niech od razu do zamówienia jeszcze dorzuci, e, e, dorzuci standa, bo bez niego z Gaeonem nie ma, nie ma co się bawić. O, albo odsłonimy.
No i w, ch- chyba nie ma nikogo, kto chciałby się po prostu do niego zbliżyć wypo- uzbrojonym tylko w Beam Sabera. No chyba że jest to Beryl w G-Selfie. <laughs> Dobra, porównajmy go, go do czegoś w końcu. Cobra Commander, R C Deluxe z Prime Read, Voyager Ultra Magnus, Zaku dwa F dwa. Wszystkie G Reco pokażę, gdy pod, podczas recenzji G-Lucifera, która będzie pewnie gdzieś w przyszłym miesiącu. O, no właśnie. Niestety czasami Ech, mój gan. O. I tarcza z powrotem. Zatem jak widać, jest to standardowy, y, standardowa wielkość modelu High Grade z G Reco. Jak mówię, model wielkościowo jest w zasadzie taki jak G-Self. No jedyne co tu po prostu chłopak bardzo powiększa, to te właśnie, można powiedzieć, ręce. Jak moja, moja siostra stwierdziła, że one są dosyć creepy. Yy, podsumowując, Gaeon jest świetny. To naprawdę bardzo, bardzo dobry model z niezwykle ciekawym gimmickiem. Dodatkowo, mimo że monoton, mamy tutaj kolorystyczną monotonię, to ona się tutaj bardzo dobrze sprawdza. Nie ma jakichś strasznie trudnych i upierdliwych naklejek. Jedyna rzecz, która naprawdę w tym modelu mi przeszkadza, to brak dodatkowych manipulatorów, a już przede wszystkim brak podstawki, która w zasadzie eliminuje dziewięćdziesiąt procent tego, co możemy zrobić z tym modelem. Zatem jeżeli ktoś chce Gaeona, to jak już mówiłem, musi wyposażyć się w podstawkę, ale mając podstawkę, naprawdę z tym modelem można robić niezwykłe, ciekawe rzeczy. No i rzecz jasna, trzeba mieć na niego miejsce. Zatem dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
少し扉を開くだけです。 Byston 覗けます。